Ten mały ligowy maraton zakończony zdobyczą 3 punktów i można te 3 mecze, które do tej pory rozegraliśmy w ciągu tego tygodnia, zaliczyć chyba jak najbardziej na plus.
No tak, takie mieliśmy założenie, żeby z bezpośrednimi rywalami zdobywać jak najwięcej punktów. Chcieliśmy wygrywać wszystkie mecze u siebie. Z Zniczem się nie udało, byliśmy bardzo blisko, ale w końcówce meczu żeśmy stracili bramkę na 2-2 i szkoda było tych punktów, dlatego chcieliśmy je odrobić i na Olimpii, i u siebie w tym meczu i cieszą te punkty, bo to są bardzo ważne punkty.
Właśnie, wspominasz o tym, że to były ważne, ważne punkty, ale też ważne jest chyba to, że odskoczyliśmy trochę od tej strefy spadkowej. Mamy teraz 28 punktów, to też jest chyba coś, na co liczyliśmy przed tymi meczami.
No my liczymy w każdym meczu na 3 punkty i wiadomo, no, mecze bezpośrednie są bardzo ważne, aczkolwiek to jest początek sezonu, początek drugiej rundy, przepraszam, nie sezonu, początek drugiej rundy i wiadomo, że z czasem te mecze będą coraz cięższe i po prostu trzeba tych punktów zdobywać jak najwięcej i cieszymy się, że te mecze nam wyszły.
Dzisiaj podszedłeś do jedenastki, po tym niewykorzystanym rzucie karnym w Elblągu troszeczkę gdzieś tam było niepewności?
Nie, raczej nie. No właśnie większa niepewność była właśnie w poprzednim meczu, bo no Andrzej Witan mnie bardzo dobrze zna. Znamy się dość długo już, bronił <laughs> bardzo dużo moich karnych. 4 lata mniej więcej gdzieś tak w dwóch klubach byliśmy razem i no wie, jak strzelam po prostu karne i przed tamtym meczem miałem naprawdę obawy, że może <laughs> jak dojdzie do takiej sytuacji, to może obronić i tak się stało.
Teraz czeka nas trudna rywalizacja w Częstochowie, bo to jest boisko ze sztuczną nawierzchnią. Chyba trzeba trochę inaczej przygotować się do tego meczu.
Mecz jest taki sam, no boisko, tak jak mówisz, jest inne, ale no bardzo długo żeśmy na tym boisku trenowali, no bo my też całą zimę praktycznie trenowaliśmy na sztucznej, teraz nie wiem, od półtora tygodnia dopiero trenujemy na naturalnym boisku i no, mieliśmy czas, żeby się przyzwyczaić do tego boiska i zobaczymy, no, będziemy grali w tym meczu o 3 punkty, przeciwnik będzie ciężki, bo bardzo wysoko stoi i dobrze grają w piłkę i są groźni u siebie, aczkolwiek idziemy po swoje.